Hejka, hejka moi kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie. Pourodzinowo trzynastego stycznia we Wrocławiu jest mroźno bardzo. Wasza kochana wisienka, wisienka, Sherry Sherry Girl. Witam Was i cóż mogę powiedzieć, no miałam szalone urodziny, ponieważ mój przyjaciel Bernard zabrał mnie właśnie do Katowic, do czajowni, gdzie sobie pojedliśmy, popaliliśmy sziszę i było naprawdę cudownie i Bernard się zna, mógłby być yy, pracownikiem tego lokalu i naprawdę to był cudowny prezent i było pyszne jedzenie i w ogóle fajnie było. Kolejnym aspektem, wczoraj oczywiście oglądałam Żonę dla Polaka, a dzisiaj idę na pomoc domową do kina, także na pewno jutro Wam o tym opowiem, więc się spodziewajcie tego. Ja jeszcze kawę nie piłam, bo się okazało, że kawy nie ma. E, także wiecie, no i no i no i no i no i no i co by Wam tu jeszcze powiedzieć, że jest dobrze. Rozpoczął się rok ognistego, nie, jeszcze się nie rozpoczął, więc tutaj jak zwykle Was zapraszam na mojego Instagrama, niezmiennie. Mhm. Ale chcę Wam teraz opowiedzieć o herbatce. O, tutaj, moi kochani, poprawiłam, bo było bardziej realna niż myślisz. W tej chwili jest takie bardziej realna niż myślisz. Poprawione. Tu jest moje podziękowanie. I tu Wam pokażę parę zdjęć z czajowni. Tutaj jest taki dzwonek, dzwonicie i wzywacie pana.
Człowiek sobie chodzi, bo on naprawdę nie chodzi jak człowiek, chodzi jakoś tak dziwnie.
No możesz.
Porypale.
No. Tutaj mam maczę.
I muszę ci powiedzieć, porypale.
Tu jest bowla. Tu stoimy przy czajowni, więc bardzo wesoło. Czajownia jest także we Wrocławiu. Tu jest czajownia Katowice. Możecie zasubskrybować, a najlepiej jak się tam wybierzecie. Czajownia Katowice i czajownia Wrocław.
Czaj z czajownia Wrocław, tutaj jest jak zrobiona w stylu tureckim, a w Katowicach jest w stylu chińskim, tak? Więc tutaj mamy tą turecką czajownię. O, tutaj jest turecka, wrocławska, a tam katowicka, więc jeżeli chcecie, o, tu jest we Wrocławiu. O, to jest tą, ta herbata, którą piłam. Pamiętaj o właściwym przechowywaniu puerów bez dostępu do światła, ale z dostępem powietrza, żeby ich smak był jak najdłużej szlachetny. I tu jest ciekawa historia z tymi słonikami, że one po prostu gdzieś tam trafiły do jakiegoś ogródka, do jakieś pole. Te słonie były głodne i zaczęły jeść tę trawę i zasnęły się, uspokoiły. I rzeczywiście herbata elefant działa bardzo oczyszczająco, bardzo tak. Mhm. Puer świetnie nadaje się do wielokrotnego parzenia. Parząc metodą gongfu można zalewać liście nawet kilkanaście razy i poznać cały wachlarz smaków wraz z otwieraniem się herbaty. Aby wydobyć wszystkie smaki, zalecamy użycie wysokiej temperatury wody. Tutaj mamy ten White Pu'er Cake, czyli tu jest właśnie jak przygotować ten pu'er cake. Tu mamy elefant, którego wczoraj między innymi piłam. Tu jest ekipa wrocławska. O proszę, ekipa wrocławska, więc możecie się poczuć jak na wycieczce, właśnie przychodząc do wrocławskiej herbaciarni. O, tutaj. Zresztą właściciel czajowni krakowskiej, wrocławskiej, bo we Wrocławiu też jest, więc przyjrzyjmy się jeszcze czajowni Kraków, w której nie byłam. E, tutaj jest czajownia Kraków. O, popatrzcie, jest też tak bardzo orientalnie. To jest czajownia Kraków. Tutaj taki ma wystrój i czajownia Katowice oczywiście. Tu już byliśmy, ale myślę, że możemy obejrzeć zdjęcia. O, Śliczne są te dzbanuszki, tak. Jest mnóstwo atrakcji, jest masala tea, jest matcha, którą piłam, mochi. Także jest bardzo dużo tutaj, naprawdę duży wybór w każdej herbaciarni. O, tu jest Staszek, który jest właśnie właścicielem i mistrzem Polski w parzeniu herbaty. Jeśli chcecie, do, o tutaj fajny pomysł, speed friending, koszmary przy herbacie, środa dwudziestego dziewiątego października. Tu różne takie fajne imprezy się odbywają. Speed friending. Przejrzystość charakteru wynika z głębi myśli, trzymaj się swoich pomysłów. Sukces nadejdzie. Dzisiaj jest twój dobry dzień. O, właśnie z tego, z takiego dzbanuszka piliśmy. Tu jest taki fajny uchwycik i każdy dostaje jakąś figurkę zwierzęcia, więc tutaj... O, proszę, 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 proszę. Tu jest bowl, który jedliśmy. Możecie wybrać Korea, Birma, yy, Chiny, Japonia i jeszcze jakiś zapomniałam. W każdym razie bowl był przepyszny i bardzo polecam te bowle. Wegetariańskie. Wszystko tu, co zjecie, jest wegetariańskie. O. Oho, coś mi się troszeczkę z dźwiękiem dzieje. Nie wiem, czemu tak jest, ale momentami ten dźwięk mi się troszeczkę, troszeczkę wali. I tutaj zrobiłam wczoraj urodzinowe live'y. Okej, myślę, że teraz wrócimy fajnie sobie do... Oczywiście żona dla Polaka też mam, myślę, żeby pokazać, bo dopiero drugi odcinek. Ja mogę z telefonu oglądać, ale to jeszcze muszę pomyśleć, a jutro na pewno będzie recenzja filmu Pomoc Domowa, więc się spodziewajcie, styczniowy maraton. Dzięki Wam, że jesteście. Jeszcze raz Wam dziękuję za życzenia urodzinowe. I cóż, wspieram Was i zapraszam do czajowni. W Katowice, Wrocław, Kraków lub Czechy, Ołomuniec.
Jeśli chcecie się oczyścić i naprawdę poczuć wyjątkowo, relaksacyjnie, medytować, chillować, to jest to odpowiednie miejsce dla Was.